Siemano ziomeczki, wracam na chwilę do Kampinosu, bo mam tutaj niezałatwione sprawy z dwoma singlami. Deczko chłodnawo. No więc Modlińska Góra i Długa Góra. Już tam w sumie byliśmy, ale byłem po kilkudziesięciu kilometrach i kilku godzinach jazdy. Krótko mówiąc, byłem trochę zmęczony, żeby dobrze zeksplorować ten teren. Szczególnie Modlińska Góra, bo ją to przejechaliśmy za pierwszym razem tylko pod górę. Jednak czopek założyłem, bo chyba trochę chłodno. W drogę. Jesień już pełną gębą. Oprócz chłodu mamy też wilgoć.
Nie czarujmy się, ciepło w tym roku to już było. Zbliża się pora na wyciągnięcie z szafy wełnianych skarpet.
Długą górę to ja pamiętam, że była super. A Modlińską bardzo chciałem przejechać nie pod górkę, a z górki. Dziś to zrobimy.
Oba wzniesienia przelecimy w tej z powrotem, przy czym tylko temu wyższemu przyjrzymy się bliżej.
No to lecimy długą górę. W kierunku chyba wschodnim. Rozruszajmy te stare, zasiedziałe kości.
Wiosną byłem zachwycony tym miejscem. Dziś, po doświadczeniach ze Szczebla i z Choszczówki, sprawdzimy, czy słusznie. Oba te single wysoko postawiły poprzeczkę wszystkim mazowieckim ścieżkom. Czy okolice Truskawki i Wierszy dotrzymają im kroku? Przekonajmy się.
Więc jak na razie nic technicznego się tutaj nie dzieje. Ale sama płynność ścieżki na Długiej Górze jest bardzo pleasant. O, ale czekajcie, tu jest jakiś zjazd fajny. Pum. <laughs> No dobra, trochę bardziej hardkorowo zapamiętałem tą Długą Górę. Nie no, singiel jest ogólnie super, bardzo płynny, ale technicznie nie jest zbyt skomplikowany.
Ciężko oceniać zjazd jadąc go pod górę, więc jedźmy dalej. Za wcześnie jeszcze na podsumowanie.
Poszukajmy teraz tej Modlińskiej Góry. Ech, piach. Rączki mi już zamarzły w tych rękawiczkach. A to już jest chyba ta Modlińska Góra. I też wydaje się dosyć płasko.
No cóż, nie tylko się wydaje, ale i jest. Według Stravy nachylenie jest w okolicach dwóch do trzech procent, w porywach do czterech procent. I na Długiej Górze jest podobnie.
Na początek delikatna wspinaczka. Bardzo łagodnie, acz zdecydowanie nabieramy wysokości. To chyba najwyższy punkt Modlińskiej Góry. Teraz liczę na fajny zjazd. Uhuhu.
Spadek jest niewielki, ale ciągły. Regularnie dokręcając możemy sobie zbudować blisko kilometrowy flowowy zjazd z malutką hopeczką i paroma zakrętami.
I tu się chyba zaczyna najlepsze.
Uuu. No i ta Modlińska Góra to mi się podoba. Bardzo fajny flow. Pojedziemy teraz na długą górę. Jeszcze raz. <laughs> Ej, w przeciwnym kierunku też fajnie. I do głównej drogi. A, tędy można. I tu po lewo wskakujemy na długą górę. Aha. No nic. No podjechałbym oczywiście. Ale się pośliznąłem na korzeniu. Okej, jesteśmy już na szczycie tej długiej góry. W kierunku zachodnim mnie zachwyciła, ale ja doskonale pamiętam, że na wiosnę byłem zachwycony tym trailem, więc spróbujmy go jeszcze raz, tym razem w kierunku wschodnim. Więc zaczyna się delikatnym spadkiem terenu. Ach, zrzućmy sobie siodełko. A może by tak dokręcić? Oj, pierwsze ciekawe miejsce. Dobra, zróbmy to profesjonalnie. Nadjeżdżamy stamtąd i lecimy tu po zakręcie, pod górkę malutki zakręcik i za górką też pewnie się będzie coś działo. Zobaczmy co. Tutaj całkiem dobrze podkopana banda na zjazd w kierunku zachodnim. No i pięknie. Ta górka, którą właśnie podjeżdżaliśmy, przechodzi tutaj w taki fajny zakręt. Wracamy po Marianę i ogarniemy tą sekcję płynnie i na raz. Dawaj, byku, lecimy. No dobra, myślę, że stąd możemy już zacząć. Jakie przełożenie? Uuu, <laughs> patrzcie, na jakim przełożeniu jestem. Dosyć twardo. I poszedł. W prawo, w lewo. Po lewej stronie mijamy tą bandę. My się wespniemy na górę. Dobra, żeby mi tylko sił w nogach starczyło. Ale tutaj chyba podniosę siodło. Tutaj wąsko. Czy jakieś wypłaszczenie. Przed nami kolejna sekcja i ona jest bliźniaczo podobna do poprzedniej. Czyli mamy łuki, zakręty i delikatny flow w dół. A, i to był drop! Chciałoby się powiedzieć mały, ale wariat.
Pięknie. A tu już z kolei, oprócz tego, że ta ścieżka się wije, to jeszcze się zaczyna robić stromo. Stromo w sensie tak na oko ze trzy cztery stopnie. No dobra, niech będzie. Może pięć. Podszedłem trochę wyżej, żeby się dobrze rozpędzić. Fajna banda, opieramy się. No beautiful. Przed nami ostatnia sekcja. Finałowa. Najbardziej stroma i najbardziej wyboista. Tutaj trzeba dobrze popracować rączkami i nóżkami. E, szczególnie jak się ma hardtaila, tak jak ja. Dobra. Nóżki pracują. O, i tu są wyboje. Aha. Już wiem. <laughs> Słuchajcie, za pierwszym razem jak zjeżdżałem tą sekcję finałową, to mało mnie przez kierę nie przerzuciło. I teraz już wiem co, bo myślałem, że to nierówność terenu. A to co? O, ten mały przyjaciel. Musiałem przywalić w niego tylnym kółkiem.
Jest takie powiedzenie, to nie single stają się łatwiejsze, to ty robisz się lepszy. Wiosną byłem pod wrażeniem Długiej Góry. Wydała mi się kozacką miejscówką. Dziś wciąż mi się podoba, ale patrzę na nią raczej jak na łatwiejszą i spokojniejszą wersję Szczebla. Czy warto było tu przyjechać? Oczywiście. Poza jazdą na rowerze jako taką, przede wszystkim zobaczyłem, jaki progres zrobiłem tego lata.
Jestem usatysfakcjonowany. Mam nadzieję, że wy też. Jeśli tak, dajcie znać, podnosząc łapę do góry. Jeżeli wam się podobają treści zamieszczane na tym kanale, zachęcam do subskrypcji i oczywiście, jak zawsze, dyskutujmy w komentarzach. Od tego będziemy wszyscy mądrzejsi. I ja, i wy. Win-win. <laughs> Tymczasem na razie. Trzymajcie się. Pa, pa.
Was it something that I did?